Cześć dzióbki, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, na karcie dnia. Słuchajcie, dzisiaj z uwagi na to, że mm, będę musiała za chwileczkę pryskać z domu, zrobimy sobie kartę dnia dla czterech żywiołów, kochani, więc tutaj dzisiaj no, spróbujcie się odnaleźć po prostu w żywiołach, tak? Każdy ze swoich znaków, czyli powietrze, ziemia, woda i ogień. Zaraz zobaczymy, co też tutaj ogień w dniu dzisiejszym, czy dla wszystkich znaków ognistych karta na dzisiaj chce nam pokazać. Ogień, kochani, żywioł ognia. <clears throat> Słuchajcie, dzisiaj kreatywność. Powiedziałabym kreatywność, pomysłowość, snucie różnego rodzaju planów, scenariuszy, różne opcje. Tych opcji będzie sporo w głowie. Także znaki ogniste dzisiaj będą bardzo mocno skoncentrowane na takim odpływaniu myślami gdzieś. Będą odpływać myślami, będą też planować, będą też wybierać, tak? Bo w tej karcie to nie tylko jest to, że my sobie leżymy i snujemy sobie, wiecie, jakieś wizje, fantazje, ale też to jest taka sytuacja, w której zwyczajnie możemy po prostu mieć kilka opcji naraz, możemy właśnie sobie coś planować, możemy sobie coś kontemplować, tak, wybierać. Słuchajcie, tego będzie mnogość, może będziecie też mieć wiele wątków w głowie, czyli takich sytuacji, w której po prostu zwyczajnie, um, zwyczajnie po prostu tych opcji będzie bardzo dużo, tak? Każda z nich oczywiście, no, oczywiście lepsza i też tudzież właśnie wy będziecie w takiej właśnie fazie pomysłowości, kreatywności, wyborów, decyzji, odpływania marzeniami w pewne sprawy w dniu dzisiejszym. Takie marzycielstwa troszkę. No to skoro ogień, to jedziemy teraz z wodą, czyli wszystkie znaki wodne. No kochani, jakaś załamka. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale coś może was przygnębiać. Słuchajcie, nie wiem, akurat no znaki wodne też ryba mi się skojarzyła, bo ona chyba właśnie wczoraj w takiej fazie mniej więcej gdzieś tutaj była. Tak mi się wydaje, że mi się taki właśnie, um, no jakby to powiedzieć, no taką kartę dnia, tak, wczorajszą. I tutaj jednym słowem, słuchajcie, są jakieś myśli, które was przytłaczają, tak? Być może co niektórzy są przygnębieni, bo ja nie mówię, że, że tutaj wszyscy są w jakimś lęku, strachu, w jakimś smutku, tak? Bo to nie o to chodzi, ale może te, ta, możecie w ogóle, no nie, może aura, pogoda, czy cokolwiek za oknem powoduje po prostu w was taki stan przygnębienia troszeczkę, tak bym to ujęła, takiego smutku, takiego marazmu, takiej sytuacji, w której macie takie obciążające myślenie. Nie takie, wiecie, fajne, że jakieś słońce za oknem, to my wszyscy wow, mamy kupę energii, latamy i biegamy, gdzie tam się da. <clears throat> Tylko jest taka właśnie sytuacja, w której być może taka deprecha jesienna co niektórych dopada, tak? I tutaj bardziej to mam na myśli. Ale oczywiście mogą znaleźć się takie osoby, które będą po prostu obciążone myślowo, czyli taka sytuacja, gdzie po prostu wiele myśli będzie wam dokuczało, będzie was napawało lękiem, strachem, niepokojem, czy też wręcz moje znaki wodne taką sytuacją, w której ciężko jest wam z czegoś wybrnąć. E, tak jakbyście no nie czuły się takie optymistyczne, tylko bardziej takie właśnie ponure, pesymistycznie podchodzące w dniu dzisiejszym do czegoś.
No dobra, no to jak mamy ogień i wodę za sobą, no to pojedziemy teraz z powietrzem, <clears throat> czyli znaki powietrzne, bojowe. Dzisiaj, słuchajcie, możecie być nerwowe, bojowe, tak jak to powiedziałam przed chwilą, w takim ferworze, że tak powiem, walki o coś, dobrnięcia do celu, nie liczenia się ze zdaniem innych, tak, troszeczkę. Możecie być w takiej sytuacji, w której powiecie, kurczę, będzie to moje i koniec, kropka, nie wiem, dobrnę do tego i koniec, kropka. I hej, ale generalnie taka nerwowość troszeczkę w was, taka burzliwość, powiedziałabym, czyli taka sytuacja, w której wasz, wy sami nie będziecie tacy spokojni, opanowani, tylko raczej tacy poddenerwowani z jakiegoś powodu, tak? Może być poddenerwowanie, mogą to też być kłótnie, kochani, z kimś, tak? Więc taki bym powiedziała dzisiaj, taka sytuacja, gdzie tutaj, jeżeli chodzi o znaki powietrzne, proszę im dzisiaj na odcisk nie na, nie na, nie, nie, nie na, fu, stop, nie naciskać, o tak to ujmę, bo faktycznie no, znaki tutaj powietrza mogą dzisiaj być nieco nadpobudliwe i to też, też tym samym będzie skutkowało, załóżmy, sytuacją taką, że możemy się dzisiaj z kimś pokłócić. No to ziemia, kochani, czyli tutaj jestem ja już. Mhm, ziemia. A ja dzisiaj w poczuciu sprawiedliwości i też tudzież wszystkie pozostałe znaki ziemskie, <laughs> kochani. A więc taka opcja, w której zwyczajnie dzisiaj jakieś sprawy karmiczne mogą wchodzić na tapetę, ale też może być taka sytuacja rozważania, co jest dla mnie lepsze, co jest dla mnie gorsze. Może to być opcja również decydowania, może to być również opcja spojrzenia prawdzie w oczy. Może, może to być sytuacja biegania po różnego rodzaju instytucjach, urzędach i tego typu rzeczach. I też tym samym, moi kochani, być może tutaj jakby dokonywania ocen czegoś, bo czasami też tak jest. Więc moi drodzy, poczucie tej takiej właśnie, powiedziałabym, wywalenia kawy na ławę, poczucia wyborów, decyzji. Taki bym powiedziała bardzo logiczny dzień dla, dla znaków ziemskich, ale takich też jednocześnie takim jakby po prostu um, kwestii po prostu tego, żeby w końcu bez jakiegoś przymrugnięcia okiem czy czegokolwiek dokonać pewnych jakichś ocen sytuacji, czy też wyborów, decyzji, co jest lepsze, co gorsze, kto, kto mówi prawdę, kto nie mówi, więc być może taki dzień takich sądnych rozmów, czy też tudzież jakichś spraw u znaków ziemskich. Kochani, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wy tutaj no w jakiś sposób odnajdziecie się tutaj w tych żywiołach na, na tą chwilę. Ja postaram się potem dla Was jakiś fajny temacik dnia zrobić już na wyjeździe, bo dzisiaj akurat muszę wyjechać. Wrócę oczywiście jutro, także spokojnie. Mamy dzisiaj pełnię, dlatego Magda po prostu dzisiaj jest poza tym całym bałaganem, bo mamy tutaj akcję Ryty, więc dlatego tak to wygląda. Natomiast mam nadzieję, że jakoś się tutaj odnajdziecie i do usłyszenia ewentualnie nieco później. Buziaki.